Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, i tam nauczał w szabat. Zdumiewali się jego nauką, gdyż słowo jego było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: cóż to za słowo, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy.
Bardzo wyjątkowe miejsce pośród cudów, które działał Pan Jezus, stanowiły uwolnienia od złego ducha. To właśnie wtedy ci, którzy byli tego świadkami, często ze zdumieniem obserwowali, jak Jezus uwalnia człowieka. Warto jednak zwrócić uwagę, że wydarzenie z Kafarnaum w Galilei ma jeszcze jeden aspekt, który powoduje, że jest to wydarzenie wyjątkowe. Przemawiające do Jezusa złe duchy rozpoznają w nim tego, który miał przyjść, nazywając go świętym Boga. Po pierwsze, jest to jakieś bardzo niedoskonałe potwierdzenie zbawczej misji Chrystusa, niedoskonałe, bo przecież pochodzące od szatana, ale po drugie, to, że złe duchy rozpoznają w Jezusie Syna Bożego, daje do myślenia nawet nam współczesnym, bo przypomina nam o tym, że sama wiedza na ten temat to zdecydowanie za mało. Złe duchy nazywają Jezusa świętym Boga, wykazując się wiedzą teologiczną. Nie idzie za tym jednak zupełnie nic poza strachem przed wypędzeniem ich przez Chrystusa. To nauka płynąca z tej Ewangelii, nauka o tym, że warto robić wszystko, aby wiedza, którą zdobywamy na temat Pana Boga, Kościoła i życia duchowego, szła w parze z naszym rozwojem duchowym, naszym zrozumieniem, że w życiu człowieka najważniejsze jest, aby Ewangelią żyć, a nie tylko wiedzieć o jej istnieniu. Wtedy słowo staje się słowem z mocą, a Ewangelia prawdziwą, dobrą nowiną, która nie powoduje w naszym sercu strachu, ale zupełnie inne uczucia. Pokój i miłość do Boga, który nas zbawił.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.